Cześć biegaczki i biegacze. W mojej lewej ręce dość mocno przeze mnie zbiegany Clifton 9, a w prawej najnowsza odsłona tego kultowego modelu Clifton 10. Jakie wprowadzono zmiany, opowiem Wam za chwilę. Najbardziej rewolucyjna zmiana zaszła w podeszwie środkowej tego buta. Zmieniono drop. Hoka słynęła z bardzo niskiego dropu. Wersja dziewiąta miała drop 5 mm, wersja 10 ma drop 8 mm. Niektórym się to spodoba, niektórym nie, a niektórzy pewnie tego nie zauważą. Dodano też prawie centymetr więcej pianki, przez co but stał się jeszcze bardziej miękki, jeszcze bardziej komfortowy. Zmiana dropu i dodanie pianki spowodowała też zmianę geometrii buta. Ścięto dodatkowo trochę bardziej tylną część podeszwy środkowej, w związku z tym zmienił się profil. But wspomaga nas przy przetoczeniu, także to przetoczenie i sam komfort biegania staje się bardziej płynny. But z przodu stał się troszeczkę szerszy, ale nadal mieści się w standardowej szerokości, także na pewno będzie pasował większej ilości odbiorców. Ważną zmianą jest też zmiana systemu wiązania. Język w tym bucie dzięki temu nowemu systemowi nie przemieszcza się i cały czas podczas biegania trzyma się na swoim miejscu. Dla kogo jest ten but? Niezmiennie jest to bardzo komfortowa treningówka przeznaczona do codziennych treningów. Ta wersja jeszcze bardziej miękka, jeszcze bardziej komfortowa. Czołem, do następnego razu, do zobaczenia na biegowych ścieżkach.